Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło się tutaj znaleźć. Ja tak jeszcze słowem komentarza do tej metody elektrohydraulicznej, bo sobie nie mogę podarować. To nie jest do końca tak, że to nie jest stosowane, bo takie głowice i takie kondensatory są dokładnie pod nami, w pomieszczeniu obok, a duży projekt i wdrażanie tych systemów strzelania prądem plazmowym tutaj wprowadził profesor, który siedzi tu w pierwszym rzędzie. Ma to swoje wady. Generalnie ma swoje zalety, ma swoje wady. Główną zaletą jest na pewno możliwość ścisłego kontrolowania energii wybuchu. Natomiast z różnych przyczyn nie jest to tak przyszłościowe, jakby się mogło wydawać. Ja się nazywam Paweł Mendyka, jestem studentem Wydziału Informatyki, Elektroniki i Telekomunikacji. No i dorabiam sobie też pracując w Katedrze Maszyn Górniczych. Ten referat, który chciałem zaprezentować, dotyczący strumieni wysokociśnieniowych, powstał przy dość dużej pomocy firmy Ponar w Wadowicach. Proszę Państwa, jeśli w ogóle mówimy o metodach urabiania skał, to taki podstawowy podział na metody mechaniczne, czy też metody strzałowe, o których dość szeroko tutaj kolega mówił. I w zakresie tych metod chciałem wskazać, w jakich warunkach osiągnięto najlepsze wydajności, jakie metody, przynajmniej na razie na Ziemi, są najbardziej obiecujące. Jeśli chodzi o drążenie tuneli, no to takim jednym z najbardziej wydajnych maszyn są maszyny typu TBM, na przykład właśnie kombajn Annabel z Australii, który osiągnął 20 tysięcy ton urobku na dobę wydobycia, co przekłada się około na 50 metrów tunelu dziennie. Cały tunel w Legacy Way w Australii, 4,6 km, został wykonany w 8 miesięcy w sumie. Można sobie to porównać na przykład z tunelem na Zakopiance i jego postępem. Taka ciekawostka. Generalnie firma Herrenknecht, która była producentem tego kombajnu, nazywa kombajny od żeńskich imion, co jest chyba bardzo takim miłym zwyczajem. Na przykład kombajny pracujące przy drugiej linii metra w Polsce nazywały się Anna, Maria, Danuta i Elizabeth. Inną metodą, taką bardzo wydajną, jest metoda ścianowa, wydobywania głównie węgla. Tutaj, jeśli ten TBM miał uzysk rzędu 20 tysięcy ton, no to strug firmy Bucyrus, obecnie Caterpillar, w 2012 roku w Polsce, w Bogdance osiągnął 23 tysiące ton. Z tego co wiem, to już nie jest do końca aktualny rekord, już górnictwo chińskie nas troszkę wyprzedziło.
No i metody strzałowe. Tutaj największy postęp został osiągnięty podczas budowy elektrowni Nant-de-Drance w Szwajcarii, gdzie tunel szyb pionowy o średnicy 8,2 metra był drążony z postępem 62 metrów na dzień. Żeby osiągnąć tak duże wyniki, tak spektakularne postępy, ważna jest jedna rzecz, która jest kluczowa dla tego wszystkiego. Jak profesor na początku mówił, przenoszenie doświadczeń górnictwa ziemnego w kosmos ma pewien ograniczony sens, natomiast jedna rzecz się nie zmienia. Urabianie, procesy górnicze, które zachodzą z dużym postępem, wymagają przeniesienia dużych sił reakcji od urabiania, od wiercenia, od dezintegracji skały. I wszystkie te maszyny, czy to ten właśnie kombajn wiercący, czy TBM-y, czy systemy ścianowe są maszynami rozpieranymi, przez co cała struktura skalna przenosi siły reakcji. Jeśli nie może tak być z różnych przyczyn, to wtedy stabilizujemy te siły reakcji od urabiania przez masę. Na przykład budując bardzo ciężkie kombajny, w tym przypadku chodnikowe, czy też maszyny wieloczerpakowe. W przybliżeniu oczywiście z różnymi ograniczeniami technicznymi, im większa, im cięższa maszyna, tym większe siły urabiania można wywołać i wygenerować. No tylko że w przestrzeni kosmicznej jest to dość duży problem. Jeśli mówimy na przykład jeszcze o w miarę dużych ciałach, czyli na przykład o Marsie, czy nawet Księżycu, to ich własna grawitacja jest tu pewną pomocą. Natomiast jeśli mówimy o różnych planetoidach, no to niestety wywołanie, przeniesienie tych sił reakcji jest już znaczącym, znaczącym problemem z punktu widzenia urabiania. No więc tak, jeśli mamy znikomą siłę grawitacji, mamy znikome tarcie od ciężaru wywieranego przez tą maszynę na podłoże. No i mamy dość duże problemy z rozparciem maszyny, bo musimy wykonać jakiś wyłom, o który taka maszyna mogłaby się rozeprzeć, czy trudności z zakotwiczeniem jakiejś stacji czy maszyny w gruncie. O materiałach wybuchowych kolega mówił przed chwilą dość dużo. Występuje znaczący problem z odprowadzaniem ciepła, jak również gradient pomiędzy dość niską temperaturą samego narzędzia i otoczenia, jak wysoką temperaturą generowaną przez narzędzie urabiające. No nie ma możliwości stosowania podciśnienia, jeśli nie mamy atmosfery lub ta atmosfera jest mocno rozrzedzona. No i taka bardzo mechaniczna trudność związana z usuwaniem zwiercin z otworu.
Proszę Państwa, jeśli byśmy chcieli na przykład wykonać jakiś włam, żeby się móc o coś rozeprzeć, żeby móc prowadzić jakąś eksploatację, czy też po prostu solidnie zakotwić daną stację czy daną maszynę w gruncie, no to musimy przynajmniej na początek odstrzelić jakąś powierzchnię, tak jak się to, podobnie jak się to robi na powierzchni ziemi, czy też pod ziemią, z wykorzystaniem odpowiedniej metryki strzałowej. Jeśli skały nie są zbyt zwięzłe, możemy mówić o metodach mechanicznych. Natomiast jeśli chcemy wydobywać rudy metali, to pozostają tak naprawdę tylko i wyłącznie metody wykorzystujące materiały wybuchowe. No i tutaj jest taka koncepcja, propozycja rozwiązania. Dzisiaj zaprezentuję koncepcję, mam nadzieję, że za rok zaprezentuję już wyniki badań tejże koncepcji, czyli wykorzystanie strumieni wysokociśnieniowych do wiercenia. Ogólnie rzecz biorąc, głowica wielociśnieniowa ma jeden lub dwa skierowane tak kątowo kanały, ten środkowy nie jest obligatoryjny. I przez obrót wywołany samym skrzywieniem, delikatnym skrzywieniem otworu, ta głowica obraca się wokół własnej osi i wierci otwór w skale. Ten obrót z jednej strony pozwala nam zrobić wyłom troszkę szerszy niż średnica samej głowicy, przez co łatwiej się nam to przepycha. Z drugiej strony to są dość duże obroty, bo sięgające 15 tysięcy obrotów na minutę i często nawet trzeba takie głowice przyhamowywać ze względów takich technologicznych. Tego typu technologie były też wykorzystywane, wspierane w takim górnictwie otworowym ropy naftowej. Głównie takie badania pochodzą ze Stanów Zjednoczonych z lat 90. Natomiast wtedy jeszcze był problem z dostępnością pomp wysokociśnieniowych. Dzisiaj takie pompy na dużo większe ciśnienia niż to minimalne 100 megapaskali są powszechnie produkowane i stosowane również w Polsce. Gdybyśmy sobie tak porównali, jak przebiega wiercenie klasyczne, mechaniczne, udarowo-obrotowe dla skał o wytrzymałości na jednoosiowe ściskanie powyżej 150 megapaskali, to widzimy, że to są dość porównywalne parametry. Prędkość wiercenia tu są 3 metry na minutę maksymalna, tutaj jest do 3,6. Zużycie wody, bo to jest taki istotny parametr. Przy wierceniu udarowo-obrotowym choćby dlatego, żeby usuwać zwierciny i żeby chłodzić narzędzie, żeby ono nie popękało, musimy stosować przepłuczkę. W praktyce przy takiej zwięzłości już musimy. To jest zużycie wody na przepłuczkę to jest 8 do 12 litrów na minutę, natomiast przy wierceniu wodą to jest około 20 litrów, może nawet trochę mniej. Generalnie porównywalna ilość. Moc wiertarki 120 do 150-180 kW.
Natomiast to jest kluczowy parametr. Siła docisku, która musi zostać wywołana podczas wiercenia wodą, jest tak rząd wielkości mniejsza niż to, co spotykamy przy wierceniu klasycznym. Dodatkowo na przykład pani z Piapu mówiła o robotach, które są albo autonomiczne, albo telemetrycznie sterowane. Wiercenie wodą jest procesem znacznie mniej awaryjnym, to znaczy znacznie rzadziej występuje zatykanie żerdzi, bo nie ma materiału, który jest zatykany żerdzią, bo ciecz, niekoniecznie musi to być woda, może to być jakiś glikol, pod wysokim ciśnieniem dezintegruje skałę do postaci niewidocznego gołym okiem pyłu, więc po prostu nie ma co zatkać nam żerdzi wiercącej. No nie ma zużycia narzędzi, bo nie ma jako takiego narzędzia, ani też nie ma co się za bardzo przegrzewać. Średnice wierconego otworu też są porównywalnych ilości. Oczywiście to jest średnica dla przeciętnego otworu strzałowego. Takie czy to też agregaty wysokociśnieniowe, dobrze znane wiertnikom z hydroszczelinowania, czy całe roboty są już produkowane. W Polsce ten właśnie Ponar Wadowice takie coś robi. Jak widzimy, takie urządzenie do, w tym wypadku akurat cięcia wodą brył betonowych, to nie jest jakaś duża maszyna. No i właśnie firma Ponar prowadzi największe takie badania związane z tymi głowicami, z opracowaniem tego typu technologii. No i gdyby coś miało Państwu zostać z tej mojej prezentacji, to bardzo bym chciał, żeby to był właśnie ten slajd. Jeśli w przestrzeni kosmicznej mamy problem z przeniesieniem sił reakcji, przynajmniej w tej początkowej fazie, bo musimy wywiercić jakiś otwór, czy to żeby zamocować stację, zamocować maszynę, czy też załadować materiał wybuchowy, to musimy jakiejś technologii użyć. Technologia klasyczna z wierceniem mechanicznym na powierzchni wymaga tak dużej maszyny. Technologia z użyciem wody to jest maszynka znacznie, znacznie, znacznie mniejsza, bo mamy znacznie mniejsze siły reakcji do przeniesienia. Klasyczny wóz wiercący ma około 18 metrów długości. Różnie, w zależności od tego, jak ten ciągnik jest zbudowany. Waży 12 do 15 ton. Natomiast taka maszynka grupy WOMA, grupa WOMA jest szczególnie znana ze swojej części, która się nazywa Karcher, służącej do urządzeń do czyszczenia. Taka maszynka wyprodukowana przez grupę WOMA waży 80 kg jako całość i ma wymiary około metr na metr na metr, czyli jest znacznie, znacznie mniejsza i znacznie bardziej, wydaje się, gdzieś w przyszłości zdatna do stosowania w górnictwie kosmicznym.
Koncepcja takiej głowicy wiercącej z dociskiem strumieniowym, to znaczy mamy na końcu klasyczną dyszę wiercącą z tą częścią obrotową, natomiast docisk jest realizowany przez jakieś medium generujące kontrstrumień z drugiej strony takiej głowicy. Może być to to samo medium, czyli ta sama woda pod tym samym ciśnieniem, wtedy czy inny płyn, wykorzystując po prostu jedną pompę do zasilania obu kanałów, ale może być to równie dobrze czy to inne medium, czy gaz, w zależności od tego, czym lokalnie dysponujemy. I takie bardzo proste symulacje, bardzo proste próby wskazują, że dla takiej głowicy, dla parametrów jak przy urabianiu granitu, potrzebujemy siłę docisku rzędu 300 Newtonów. Natomiast gdybyśmy tym samym medium taką koncepcyjną głowicę zasilili z tej strony, akurat no, ten przepływ dla wody to jest 50 decymetrów sześciennych na minutę, dość dużo. Można to na pewno optymalizować. Generuje siłę reakcji rzędu 1100 Newtonów, czyli znacząco przewyższając to, co jest nam niezbędne ze względu na docisk. Podsumowując, tym głównym problemem urabiania w ogóle, czy to na Ziemi, czy w kosmosie, jest przeniesienie tych sił reakcji, które w warunkach ograniczonej grawitacji jest jednym z głównych problemów z punktu widzenia mechanicznego. Natomiast, żeby skutecznie urabiać skały zwięzłe, musimy albo wykonać otwory strzałowe, albo ustabilizować maszynę, czyli na którymś etapie te otwory musimy wywiercić. No i tutaj taką, myślę, obiecującą koncepcją jest właśnie ta lanca wodna, czy też lanca płynowa, która wykorzystując to samo medium może od razu sobie generować siłę niezbędnego przepływu. Dziękuję Państwu bardzo.